Jest ksiądz arcybiskup członkiem Kongregacji Nauki Wiary. To chcę zapytać o taką perełkę, najnowszy dokument, właściwie deklarację wiary kardynała Müllera, byłego prefekta tej kongregacji. Jak odczytał ksiądz arcybiskup przesłanie tego dokumentu?
Bardzo pozytywnie. Kardynał Müller ma głowę na karku, to znaczy nie jest człowiekiem nowinek i nie jest też poszukiwaczem nowinek. Dlatego ta deklaracja wiary jest bardzo prosta, nawet bardzo, bardzo prosta i podaje tylko zasadnicze tezy, które każdy człowiek wierzący z łatwością przyjmie. Ta krytyka ze strony kardynała Kaspera wydaje mi się właśnie niesprawiedliwa. Ona zresztą była źródłem zamętów już przy poprzednim synodzie i wydaje mi się, że teraz jeszcze nad grobem w dalszym ciągu usiłuje podważyć wiarygodność właśnie kardynała Müllera. Kardynał Müller nie ma innych celów takich, które mogłyby nim kierować, jak tylko obrona czystej nauki wiary.
Ale w tej deklaracji również, nie wiem, czy się ksiądz arcybiskup ze mną zgodzi, jest zawarte swego rodzaju napomnienie w stronę pasterzy, w stronę duszpasterzy, aby prowadzić wiernych owczarnie drogą zbawienia, drogą wiary w oparciu o te podstawowe artykuły wiary. Właściwie to takie streszczenie trochę katechizmu, można powiedzieć.
Tak.
Odczuwa to ksiądz arcybiskup to napomnienie?
Ja tego nie biorę jako napomnienie, tylko jako normalną wskazówkę, do której myśmy się starali stosować od samego początku, od chwili otrzymania sakry. Nie ma innego w Kościoła, ani nie ma innej nauki chrześcijańskiej, aniżeli to, co jest zawarte w tym przesłaniu również kardynała Müllera. Dlatego ja tego nie biorę jako napomnienie, tylko jako przypomnienie zbyt dawno obowiązujących praw, których nie można zmieniać według własnego widzimisię.
Deklaracja kończy się dość apokaliptycznie. Jak ksiądz arcybiskup odebrał te ostatnie zdania deklaracji? Ostateczne czasy przed nami?
Ostateczne czasy są od momentu nastania królowania Chrystusa. To te czasy eschatologiczne, one ciągle stoją przed Kościołem, już przez 2000 lat stoją czasy ostateczne przed nami. W tym sensie nie jest to według mnie jakiś powiedzmy, jakieś wróżby nadzwyczajne, które z kapelusza ksiądz kardynał wytrząsnął i teraz pokazuje Kościołowi. Nie. Kościół zawsze stoi wobec czasów eschatologicznych i być może <clears throat> lekceważenie podejścia właśnie do naszej teraźniejszości jako do czasów ostatecznych sprawia, że my tak łatwo się poddajemy.